Siema, jestem Jasiek w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Z, yy, po prostu kiedy się skuje w Geometry Dash, odcinek się kończy. Wczoraj nagrałem już odcinek z Geometry Dash, ale niestety mi się nie, nie nagrał, sadkę. No dobra, no to kiedy się skuje, odcinek się kończy. Yy, takie zasady. Zaczynamy od Back on Track, no aż do końca się skuje, no. Więc będę siedział cicho. Pewnie się skuje na Stereomadness, znając mnie i moje skille w Geometry Dash. Chyba aż tak ze, źle ze mną jeszcze nie jest. Chociaż nie wiem. W tym drugim poziomie są praktycznie trzy monetki easy do zebrania, a ich jeszcze nie mam, więc też moim celem będzie ich zebranie. Chociaż nie, w sumie chyba wolę je zebrać. Jest jedna taka banalna, a tak to to wolę po odcinku zebrać już na spokojnie. Albo jak się skuję, to jeszcze będzie, że odcinek był trochę dłuższy. Że sobie je zbiorę. Najgorszy moment. Uf. Tak, wiem, jestem dziwny. Takie rzeczy mi idą z łatwością wszystkie, a dla mnie najgorszą rzeczą z tych easy poziomów serio są te potrójne kolce. Uf. A takie rzeczy to nie, bo już się jakby nauczyłem tego. Sorry, tam u góry nie lecę, to jest dla mnie za trudne. No, nawet na praktiku tam się skuwałem dziesięć razy, żeby to zrobić, więc... Dobra. Yy, tak jak myślałem, Stereoman powinno iść bez problemu. Cyk. Begoncek. Jak coś, to ja mam włączoną muzykę, ale w, u was jej nie słychać, dlatego że czasem mnie przygłuszały odgłosy z gier. Przez to nie, nie wrzucałem na przykład czasem odcinków, jak miałem już nagrane. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Uf. No, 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 a kto pytał? Nie, nie wiem, co ja gadam. Mówię bzd- byle jakie bzdury, byle żeby przejść poziom. Dobra, dwie monetki zebrane, z git. Tej trzeciej, jeśli ją zobaczę, to zbiorę, ale jeśli nie, to nie, bo ona jest dla mnie najbardziej stresująca. Ta trzecia monetka. No, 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 no. Uuu. Dobra. Nie!
Ja. No nic. No nic. O, czekajcie. Przejdziemy sobie za to, że odcinek był trochę dłuższy, byłem kontakt z tymi dwoma albo trzema monetkami. Spróbujemy z trzema. Lecimy. Sorry, że jestem cicho, ale się skupiam. Jakby tutaj będę, jakby tutaj na razie będę gadał, to jest takie chillowe momenty, że jakby nic tutaj prawie, że to już te początki już znam praktycznie na pamięć, że jakby patrzeć wiadomo muszę, ale nawet mogę praktycznie się skrobać, patrz, oglądać sobie telewizję i z przymkniętymi oczami i tak mogę. Ja, przepraszam. Od nowa to wciść, ponieważ no mimo wszystko chcę tamtą monetkę zrobić, bo ona jest, to jest najbardziej easy monetka tak naprawdę. Moim celem jakby chciałem mieć chociaż tych dziesięć monetek, bo już przeszedłem cztery poziomy, więc tak naprawdę to jest bardzo realne, żebym dziesięć ich zdobył w końcu. No ale chodzi o to, no, że po prostu chcę odblokować tego, no, demona. Bo wiadomo, za dziesięć, dwadzieścia i trzydzieści monetek są demony właśnie. Chodzi o nazwę poziomu. Tu, tu, dobra, nie zapomniałem o tej monetce. Kolejna będzie przy samolociku, który zaraz się zacznie. Tutaj będzie. Cyk, tutaj nie będzie. I tutaj muszę wlecieć w tą dziurkę. Przelecieć, jest. Nie! Jakby ja nie mam dużo czasu. Niestety mam sprawę do nauki. Jutro sprawdzian z matematyki mam. Jutro sprawdzian z matematyki mam. No i z geografii nie wiem, czy będzie. Tak, bo tak trochę dziwnie wyszło. No nic, dokładnie wiadomo, nie będę mówił, ponieważ RODO i te sprawy wiadomo. No i po prostu nie chcę mówić tak dokładnie. To w sumie moja, moja prywatna sprawa. Co tam w szkole. No nic. I dlatego mówię właśnie, że nie mam tak czasu i muszę ten odcinek skończyć, więc nie! Jakby specjalnie już się skułem, bo... Dobra, nie. Sorry, że się nie odzywam, ale teraz będę cicho. Pod... Kiedyś mogę zrobić bardziej taki... Jutro może zrobię bardziej odcinek taki, gdzie będę gadać, a teraz będę cicho. Dobra, skupienie to wasze, trzy, cztery. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Tu, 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 tu. Dobra, tędy przelecieć.
Jeśli się nie skuję głupio, to G G's. Jeśli zbiorę trzecią monetkę, będę w miarę to przechodził, to powinno iść na spokojnie. Dobra, G G's? Chyba, chyba G G. Dobra, zapomniałem o trzeciej, trudno. Nie skuwam się tylko dlatego, ponieważ... Ponieważ... Uwaga, uwaga. Przeszedłem już to z dwoma monetkami. O, coins, czemu? Fajne. Cyk, dobra. Ile mam coinsów już w sumie? Czekajcie. Wiem, mogę to łatwiej i szybciej sprawdzić, ale tutaj sobie zobaczę. sześć na dziesięć, czyli potrzebuję czterech. O dobra. Y, czyli przydałoby się zrobić jeszcze tego trzeciego, to mam siedem. No i jeszcze popatrzę na Parallel Geist oraz tutaj, jakich mi brakuje, więc spróbuję to najłatwiejsze oczywiście. O dobra, no to to by było na tyle. Cześć. I... Pa.